Zacząć. To już mi się nagrywa, tak? Czy nie?
Jak wycelowałeś już, to jak już nadusiłeś, to tak.
Czerwony. Chciałem tu pokazać datę, szóstego stycznia. Yy, I teraz chciałem pokazać niejaki Janex, tak? Jak, jak mu Janex, tak? Panie Janex, tak właśnie wygląda i panie Mowlik. Tak wygląda y, y, chłopak, który żeście dzisiaj napisali, że co ci jest, synek? Po operacji jesteś, tak?
Po operacji.
Tak właśnie wygląda po operacji. Biegać nie może. Co jeszcze chcecie widzieć? Y, Powiem panu, pan, panie Janex, tak, zajmij się pan pisaniem, bo jak panu wchodzi wujek do wanny, to tego kurwa reszty nie interesuje. A to mówię ja, Jacek Gumny, ojciec kurwa Roberta Gumnego. I proszę bardzo, jeszcze raz pokazuję, jak jest chory, że z Lechem nie pojedzie i że jest po operacji. Po operacji to jesteś ty, ale powinieneś być mózgu operacji i przestań, kurwa, nie pisz bzdet, albo pisz prawdę. Tym się zajmij. Proszę bardzo. Jeszcze raz możecie się przebiec, zobacz. Zimno jest trochę na dworze, bo to szóstego stycznia, tak? Operacja kolana. No to kurwa, to nie wiem, gdzie tak operują. Chyba w kosmosie, że kurwa po trzech dniach już biega, nie? Tak jest zoperowany. Jak nie wiesz, jeden z drugim, nie pisz. Chyba że bierzecie gdzieś pieniążki za to, kurwa, żeby komuś coś utrudnić pod górę. Tyle mam wam do powiedzenia. Proszę bardzo. Zobacz, czy to się nagrało.